Dzień dobry. 5 kwiecień, sobota, 11:05. No, temperatura około 4 stopni dzisiaj. Wczoraj było około 19, także jest duża różnica. Dlatego dzisiaj będzie bardzo krótka wycieczka. Podjadę, chcę odnaleźć w Niewodnicy ruiny takiego zamku. Zobaczymy co zamku, to za dużo powiedziane, jakiegoś dworu. Zobaczymy, co tam zostało z tego. To co, w drogę! Zapraszam na film, zapraszam na przygodę. Dajcie lajka, dajcie komentarz, dajcie suba. Jedziemy! Dzisiaj ma być typowo dla kwietnia, tak jak w przysłowiu. Kwiecień plecień, bo przeplata, trochę zimy, trochę lata. Są zapowiadane opady śniegu. Zobaczymy. Mamy kierunek na Niewodnicę Nargilewską i w tamtym rejonie znajduje się cel naszej dzisiejszej wycieczki, jakieś ruiny starego dworku. No tak wygląda, słuchajcie, to na Google Maps jednak znalazłem jakiś dwór w Niewodnicy Nargilewskiej. Będę musiał tam podejść. No dobra, słuchajcie, jestem właściwie na właściwej drodze. Ale już zaczyna padać śnieg. Pokazuje mi 7 minut, to bardzo blisko, tam 2,5 km. Rozpadało się już na dobre, ale jestem tak niedaleko celu, że już pojadę, zobaczę to. Przejeżdżam przez Niewodnicę Nargilewską i się rozglądam za jakimś lokalsem, zapytam się. Zaraz jak znajdę. Słuchajcie, obyło się bez pytania mieszkańców, bo jest widoczny z drogi. Tam jest nasze ruinki. Podjeżdżamy, zobaczymy, spenetrujemy.
Niewodnica Nargilewska. Dojeżdżam już do ruin. Jestem tutaj po raz pierwszy, ale tylko z tego względu, że zawsze jak przejeżdżałem tutaj tą drogą, to zobaczcie, to dopiero wszystko kwitnie, a jak ja przyjeżdżałem latem, to wszystko było zarośnięte, liście już były duże i te ruiny z tamtej drogi nie są w ogóle widoczne, więc fajnie, że udało się to znaleźć. Taki obiekt, no bym powiedział, że już w kiepskim stanie, ale obejdziemy dookoła, zobaczymy, jak to wygląda, czy jest coś ciekawego, sami to ocenicie. Podobny dworek jest w kolonii na Lewickie wiosce, ale tam on jest na jakimś terenie prywatnym, nie można tam wejść, nie można jakby się do tego zbliżyć. Tu jeszcze póki co jest to nieogrodzone, więc myślę, że pokażę Wam, jak to wygląda w środku. No i pomyśleć, że 100 lat temu tętnił ten domek, ten dworek życiem. A dzisiaj ruiny. Zobaczymy, jak to wygląda. Sami zobaczcie. Tylko rosną drzewa wszędzie. To nawet nie będę wchodził, tylko tak kamerę wsadzę. Pokażę Wam, jak to wygląda z tej strony. Idziemy z drugiej strony. To chyba była jakaś piwniczka, jakieś zejście. No dobra, słuchajcie, spróbuję tu zejść. O! Tak wygląda piwnica w tym dworze. Teraz muszę jakoś na górę się wyczłapać. Słuchajcie, straszna ruina, strasznie zaniedbany i myślę, że to już jest kwestia czasu, jak ulegnie to po prostu erozji jakiejś. No, trudno.
Ciężko tak, słuchajcie, ten obiekt obejść dookoła. Wszędzie są jakieś przeszkody terenowe, ale jakoś udaje się. Korci mnie, słuchajcie, zapytać się tych mieszkańców tutaj, kto tu mieszkał, jakie były dzieje tego dworku, bo żadnej, słuchajcie, wzmianki stricto nie znalazłem w internecie. O, tu jeszcze wejdźmy. Zobaczmy, jak to kiedyś tutaj to wyglądało. To na pewno była góra. Widać, że jakieś miejsca na belki. Parter. No nie ma żadnych śladów, żeby to odszukać, kto tu mieszkał i jak. Tu jeszcze zobaczmy. Tu chyba byłem już. Udało się, moi drodzy, obejść ten dworek dookoła. Stan fatalny, tak jak widzieliście na filmiku. Nawet spróbuję jakoś zaraz to popytać się, w jakich latach on miał swoją świetność i co się stało z tym dworem. Jak się uda, to będziecie mieli informację na filmiku. Szukam lokalsów, z którymi mógłbym porozmawiać. Jeden tutaj podjadę, zobaczę.
Dzień dobry, ja przepraszam, że zawracam pani głowę, ale tak po prostu chciałem się zapytać, czy pani coś na temat tego dworu wie, co tutaj byłem. Chodzi mi o to, w jakich latach on świetności swoją miał, że tak powiem. Może pani coś tam, no.
Tamten, że wiem, że mój dziadek to mieszkał.
Ale w jakich latach on swoją świetność miał, że tak powiem?
Może co, nie wiem do końca. To prędzej tam ludzi może. Ale wiem, że dziadek tam mieszkał, jak był mały.
A. Ale co się z nim stało? To w czasie wojny on tak zniszczał, czy jeszcze...
Nie, on zaczął się walić, po prostu sypać i ludzie się zaczęli wyprowadzać.
Ale przed wojną jeszcze, tak? Czy...
Nie! Boże, dziadek w 54 się urodził, także jeszcze moja mama pamięta czas, jak tam mieszkał.
Tam, w tamtym dworku tym? Tak?
Tak.
To on tak, bo wie pan, ja byłem tam w Lewickich, to on tam podobno ten z XIX wieku ten jest.
Ja nie wiem, z kiedy on jest, ale wiem, że jeszcze moja mama, jak była mała, czyli te początek lat 80., to jeszcze pamiętała, że prababcia tam mieszkała, także
A to może być, że początek na przykład XX wieku on gdzieś może być.
no on się zaczął sypać.
Czyli co, bardziej tam się zapytać tych tamtych?
Tak, bo tam na rogu co mieszkają, to oni tam gdzieś mają działkę, więc prędzej tam.
Okej. Dobra, przepraszam za kłopot.
Nie, nie ma problemu.
Do widzenia.
Słuchajcie, słabo z tymi lokalsami. Jakoś tutaj nie chcą ludzie otwierać. Tam jedna kobieta otworzyła mi. Tylko dowiedziałem się, że podobno dziadek jej tutaj za młodego jeszcze mieszkał, czyli to jest dosyć młody dwór. No, jeszcze popytam się, zobaczę, czy ktoś jeszcze zechce porozmawiać.
Dzień dobry. Dobrze, przepraszam, że zabieram czas. Chciałem się pytać tego dworu, czy pan coś wie. I choć w jakichś latach on swoją świetność miał. Czy coś pan wie?
Ojej, to mało o tym wiem akurat. Ale to nie ten dwór, tylko to jest ten za te ruiny, tak?
Tam, znaczy mi chodzi... No te ruiny, tak, co tam są.
Aha, tak.
Czy pan coś wie na przykład, w jakich latach on funkcjonował, czy tam co się z nim stało na przykład, dlaczego tak w ruinie, czy to XX wiek, XIX wiek, coś pan wie?
Nie, nie mam pojęcia, no ale trochę już tu stoi. <laughs>
A, okej. Potem jakaś pani mówiła, że to jak podobno dziadek to jeszcze w latach 50. mieszkał, czy to jest możliwe? On taki zaniedbany, taka ruina, aż mi się nie chce w to wierzyć. Myślę, popytam się lokalców, ale to nikt nic nie wie generalnie, to chyba nikogo nie ma nawet w tym domku, bo pukałem to.
Mhm. W tym domku nie, nie, to taki letniskowy bardziej teraz zrobili domek.
A, okej. No mówi tu.
Także i to właśnie też jeden z właścicieli z tego dworku tu mieszka.
A, okej.
To on pewnie by wiedział coś.
Ale on to latem bardziej, tak?
Tak, tak. O, jak będzie ciepło, to będą przyjeżdżać tutaj w miarę często.
A, ale generalnie nie wie pan, w jakich latach on funkcjonował.
Nie, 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 nie.
Dobra, przepraszam. Do widzenia.
Więc myślę, że trzeba będzie wrócić tu latem, jak ten domek letniskowy będzie czynny. Właśnie tu jeden z sąsiadów powiedział, że w tym domu lotniskowym mieszka jeden z właścicieli, czy tam spadkobierców po tym dworku. Także będzie okazja, żeby o tym wrócić i dowiedzieć się czegoś więcej. No słuchajcie, trzeba to jakoś podsumować. Kilometrów 26 około. Stricto wyprawa taka krótka, bo jest bardzo zimno. Widzieliście i opady śniegu, teraz trochę słońce wychodzi, ale generalnie około 3 stopni. Bym powiedział, pogoda tak jak w polskim kwietniowym przysłowiu, że kwiecień plecień to przeplata. I tak dzisiaj było trochę zimy, trochę lata.
No i stricto podróż do przeszłości. Odwiedziłem ten dworek. No praktycznie ruiny. Można jeszcze tam wejść, zobaczyć. Ale praktycznie nikt z lokalców na ten temat tego dworku wiele mi nie opowiedział. Latem tam się wybiorę, postaram się spotkać tego spadkobiercę. Także co, słuchajcie, to na tyle. Jak się filmik podobał, dajcie lajka, skomentujcie, zostawcie ślad węglowy. Cześć, na razie.